Nyks. Nyks, znana również jako Nyks, to postać z mitologii greckiej, która od wieków fascynuje ezoteryków, mistyków i wszystkich tych, którzy poszukują głębszego zrozumienia kosmicznych tajemnic. Jej osobowość i symbolika przyciągają tych, którzy dążą do odkrycia mrocznych i enigmatycznych aspektów naszego wszechświata. Symbolika Nyks. Nyks jest uosobieniem nocy, a jej imię dosłownie oznacza noc w języku greckim. Jej obraz jest często przedstawiany jako piękna kobieta z ciemnymi włosami, zasłaniającymi jej twarz, ubraną w gwiazdy i chmurki. Symbolika Nyks jest bogata i pełna tajemnic, co czyni ją fascynującą postacią. Moc Nyks. Nyks jest uważana za potężną i tajemniczą bogini, która kontroluje noc, sny i wszelkie zjawiska związane z ciemnością. Jej moc jest nieodłączna od tajemnicy i niewidzialnych sił, które rządzą naszym światem. Wierzono, że Nyks jest matką wielu innych bóstw i personifikacji, takich jak Hypnas, sen i Fanetas, śmierć. Praktyki ezoteryczne związane z Nyks. Dla wielu osób praktykujących ezoterykę, Nyks stanowi źródło inspiracji i poznania głębszych tajemnic wszechświata. Niektóre z praktyk związanych z Nyks obejmują: Pierwsza medytacja nocą. Medytacja w ciemności może pomóc w osiągnięciu głębszego zrozumienia swojego wnętrza i skoncentrowania się na swoich marzeniach i intuicji. Druga praca z symboliką gwiazd i księżyców. Symbolika Nyks jest często związana z gwiazdami i księżycem, co sprawia, że jej energia jest doskonała do pracy z astrologią, tarotem i innymi systemami diwinacji. Trzecie przywoływanie Nyks. Dla niektórych praktykujących Nyks może być źródłem wsparcia i mocy. Przywoływanie jej imienia podczas obrzędów i rytuałów może pomóc w nawiązaniu kontaktu z jej energią. Czwarta interpretacja snów. Nyks jest opiekunką snów, więc praktykujący mogą próbować interpretować swoje sny, aby uzyskać wgląd w swoje podświadome. Piąte poszukiwanie tajemnic. Nyks symbolizuje tajemnice i nieznane. Dla praktykujących ezoteryków jest to zachęta do zgłębiania głębszych aspektów rzeczywistości i dążenia do zrozumienia jej skrywanych tajemnic. Nyks, jako bogini nocy, przynosi ze sobą mroczny urok i wizje, które przyciągają tych, którzy dążą do poznania kosmicznych tajemnic. Jednak warto pamiętać, że praktyki związane z Nyks wymagają ostrożności i głębokiego szacunku wobec mocy i energii, które reprezentuje. Niezależnie od tego, czy jesteś pasjonatem ezoteryki, czy po prostu jesteś zafascynowany jej tajemniczą aurą, Nyks pozostaje jednym z najbardziej enigmatycznych bóstw w mitologii greckiej.
Jej obecność i symbolika pozostają źródłem inspiracji dla tych, którzy pragną odkryć głębsze tajemnice naszego wszechświata. Wróżbita Łukasz Wencka.